Kluczowy korytarz logistyczny Rosji i Chin do Europy jest zagrożony sabotażem ze strony ich sojusznika Aleksandra Łukaszenki. Zaskakujące, prawda? Władze w Mińsku wciąż przetrzymują ponad tysiąc dwieście ciężarówek jako zakładników na granicy litewskiej. Litewski rząd ogłosił dwudziestego listopada otwarcie punktów kontrolnych, ale zatrzymanie tych ciężarówek doprowadziło do sensacyjnych rezultatów. Koszty logistyczne wzrosły o dwadzieścia procent. W odpowiedzi na tę sytuację Łukaszenka zażądał dziennego cła w wysokości sto dwadzieścia euro, co natychmiast zamieniło dostęp do Kaliningradu, jego patronackiej Rosji, w nierozwiązywalny chaos. Szacuje się, że łączna wartość strat w transporcie ciężarowym wynosi obecnie dwa przecinek osiem miliona euro i rośnie wykładniczo z każdym dniem. Dodatkowo logistyka Rosji i Chin w U E poniosła ogromne straty. Analizy pokazują, że Aleksander Łukaszenka będzie kosztował obu sojuszników cztery miliardy euro strat. To niewiarygodna kwota. Kryzys, jaki Białoruś wywołała dla Rosji i Chin, nie ogranicza się jednak do ogromnych strat gospodarczych. Obecnie rozważana jest alternatywna trasa, rozważana jest możliwość przesunięcia w kierunku korytarza środkowego, którego centrum stanowi Turcja. To nie tylko zmiana trasy, ale punkt zwrotny, który potencjalnie może zmienić globalny bilans logistyczny. Najbardziej ironicznym skutkiem tego kryzysu zakładników jest to, że Łukaszenka, próbując ukarać Zachód, zablokował najważniejszy korytarz logistyczny służący interesom Moskwy i Pekinu. Czas przyjrzeć się obrazowi, jaki wyłania się po tym kryzysie, temu, jak Białoruś wstrząsnęła Rosją i Chinami oraz temu, jak zmieniła się w szczegółach trasa logistyczna U E. Zacznijmy od skutków kryzysu wywołanego przez Białoruś dla Putina. Najpilniejszym i najbardziej upokarzającym kryzysem dla Federacji Rosyjskiej jest potencjalna blokada logistyczna Kaliningradu. Transport drogowy stanowi podstawę zaopatrzenia regionu w żywność, energię i materiały budowlane. Decyzja Litwy o zamknięciu granic praktycznie sparaliżowała ruch drogowy w kierunku Kaliningradu. Spadek wolumenu transportu drogowego w tym kryzysie jest jednym z czynników najbardziej hamujących rozwój rosyjskiej gospodarki. Szacuje się, że średnio czterysta ciężarówek przewożących żywność, surowce i produkty przemysłowe wjeżdża do Kaliningradu dziennie. I szacuje się, że z powodu kryzysu wywołanego przez Białoruś do tej pory zakłócono prawie dziesięć zero przesyłek drogowych. Stwarza to ryzyko wystąpienia presji na niedobory w łańcuchu dostaw w regionie. Zdecydowano, że przejście graniczne w Miedeninkach pozostanie częściowo otwarte dla posiadaczy uproszczonych dokumentów tranzytowych na przejścia graniczne w Kaliningradzie z pewnymi wyjątkami. Jednak to napięcie i kryzys zakładników w drogowym transporcie towarowym grożą spowolnieniem i destabilizacją pozostałego kluczowego korytarza logistycznego.
Groźba przejęcia ciężarówek przez Białoruś może doprowadzić do całkowitej odmowy wjazdu na terytorium Białorusi przez litewskie lub polskie firmy transportowe przewożące towary z regionu. Oznacza to, że jedyny niezawodny most lądowy do Kaliningradu, czyli wjazd na Litwę przez Białoruś, może zostać niemal całkowicie zamknięty. Potencjalny koszt tego logistycznego wąskiego gardła dla rosyjskiej gospodarki niesie ze sobą ryzyko wywołania wielokierunkowej reakcji łańcuchowej. Warto zauważyć, że Białoruś ma również negatywny wpływ na gospodarkę Putina w obszarze inflacji morskiej. Rosja wykorzystuje port w Kaliningradzie jako bramę do rynków północnoeuropejskich, przede wszystkim do portu w Rostocku w Niemczech. Zakłócenie na tym szlaku mogłoby sparaliżować zdolność Rosji do transportu towarów przemysłowych, drewna, metali, a nawet nieobjętych sankcjami produktów energetycznych przeznaczonych dla Europy drogą lądową i kolejową. Chociaż codzienny przepływ rosyjskiej logistyki przez Kaliningrad jest objęty tajemnicą, wiadomo, że region ten jest jednym z najaktywniejszych rosyjskich portów na Bałtyku. Można szacować, że rosyjski eksport i transport dostaw mogą być znaczące. Rosja będzie zmuszona załadować towary na promy między Sankt Petersburgiem a Kaliningradem przez Morze Bałtyckie, aby załatać tę lukę. Przesyłka, która drogą lądową zajmuje od dwóch do trzech dni i jest stosunkowo tania, drogą morską zajmuje od pięciu do siedmiu dni. Co ważniejsze, koszt jednostkowy transportu morskiego może być o trzysta do czterysta procent wyższy niż transportu drogowego. Jeśli Rosja będzie zmuszona skorzystać z tej trasy, koszt każdego towaru przewożonego do Kaliningradu wzrośnie wykładniczo. Całkowite zamknięcie na miesiąc lub trzydzieści dni może oznaczać straty handlowe brutto rzędu dwa miliardów euro. Zamknięcie tego kluczowego dla Rosji szlaku handlowego niesie ze sobą potencjał wywołania ogromnego wstrząsu gospodarczego dla Moskwy. Co więcej, nagły wzrost kosztów frachtu i konieczność transportu towarów alternatywnymi i dłuższymi drogami morskimi niosą ze sobą potencjał zrujnowania konkurencyjności rosyjskich firm na rynku europejskim. Aleksander Łukaszenka w istocie prognozował straty gospodarcze dla Putina, opierając się na kryzysie na Litwie. Zakładając, że wolumen towarów transportowanych drogą lądową wynosi sto dwadzieścia milionów euro miesięcznie, koszt zastąpienia tego wolumenu transportem morskim mógłby przekroczyć sto pięćdziesiąt milionów euro miesięcznie. Dodatkowe obciążenie w wysokości trzydzieści milionów euro znajdzie bezpośrednie odzwierciedlenie w rosyjskim budżecie wojennym lub budżecie subsydiów dla obwodu kaliningradzkiego. Ta sytuacja pokazuje, że koszty suwerenności Rosji są miażdżące z powodu konieczności logistycznych z dala od linii frontu. Przyjrzyjmy się teraz, jak rząd białoruski zaszkodził gospodarczo Chinom kryzysem na Litwie. Możemy zacząć od zniszczenia wektora prędkości Chin i przekierowania chińskiego handlu.
Znaczenie korytarza północnego wynikało bardziej z szybkości i przewidywalności niż z wolumenu. Kryzys na Białorusi zniweczył obie te kluczowe atuty. Pierwszym istotnym czynnikiem jest wielkość zakłóceń w handlu. Biorąc pod uwagę, że roczny wolumen przewozów kolejowych między Chinami a U E wynosi dwadzieścia pięć miliardów euro, trzydziestodniowe zamknięcie granicy litewskiej oznacza opóźnienie w transporcie towarów o wartości szacowanej na dwa przecinek zero osiem miliarda euro. Taka wielkość przewozów jest szczególnie istotna dla branży elektronicznej, zaawansowanych technologicznie komponentów i handlu elektronicznego. Musimy również wziąć pod uwagę efekt domina dodatkowych kosztów. Dzienne opłaty parkingowe w wysokości sto dwadzieścia euro za zajęte ciężarówki bezpośrednio wpływają nie tylko na litewskie firmy, ale także na koszty ubezpieczenia i magazynowania chińskich ładunków przewożonych tymi ciężarówkami. Przedłużający się kryzys logistyczny zmusi chińskich eksporterów do wypłaty odszkodowań za opóźnienia swoim europejskim klientom, co może trwale zaszkodzić chińskiej marce niezawodności logistycznej. W obliczu kryzysu wywołanego przez Mińsk na Litwie Pekin może również być zmuszony rozważyć ucieczkę kapitału. Chińscy i międzynarodowi spedytorzy mają obecnie poważne obawy co do korzystania z tej trasy. Ryzyko utknięcia towarów na kilka dni z powodu arbitralnej decyzji władz Mińska nie jest racjonalną decyzją dla zarządzającego ładunkiem. Ta sytuacja stanowi niezbędny impuls dla chińskiego kapitału, aby skierować przepływ towarów do bardziej stabilnego i bezpiecznego korytarza środkowego. W obliczu obecnego kryzysu szlak północny jest zagrożony, że stanie się toksycznym aktywem dla kapitału międzynarodowego. Politico i inne źródła donosiły, że nawet po decyzji Polski o zamknięciu granicy ponad sto trzydzieści chińskich pociągów towarowych utknęło na granicy, a po wschodniej stronie żelaznej kurtyny zgromadziły się ładunki warte miliardy euro. Obecnie jest to postrzegane jako zapowiedź sygnałów, które poważnie wstrząsną gospodarczo Pekinem. Innymi słowy, Białoruś prawdopodobnie do tego czasu będzie mocno zadłużona gospodarczo wobec Chin. Jedną z głównych ofiar działań Łukaszenki, jak widać, jest chiński handel realizowany tą trasą. Egoistyczna i krótkowzroczna taktyka Białorusi postawiła Pekin, najważniejszego partnera strategicznego Moskwy, w obliczu logistycznego koszmaru. Fakt, że obietnica Putina dotycząca bezpieczeństwa logistycznego dla Chin zawisła w powietrzu z powodu niekontrolowanych działań sojusznika, może zaszkodzić relacjom opartym na zaufaniu między oboma krajami. Działania Łukaszenki mogą osłabić gwarancję Moskwy dotyczącą bezpieczeństwa północnej drogi do Pekinu. Putin może znaleźć się pod poważną presją, by kontrolować tego sojusznika, który szkodzi nie tylko Zachodowi, ale i swoim sojusznikom. Ta sytuacja może podważyć geopolityczną siłę Rosji.
Ten paraliż logistyczny grozi podważeniem doktryny Kremla o kontynuowaniu handlu pomimo zachodnich sankcji. Działania Mińska, który ignoruje strategiczne interesy Moskwy i Pekinu dla własnych korzyści taktycznych, można interpretować jako wyraźny przykład osłabienia Białorusi, najbardziej zaufanej bazy logistycznej Moskwy na Zachodzie. Biorąc pod uwagę wszystkie te szczegóły, kryzys na Białorusi jest rzadkim przykładem tego, jak strategie gospodarcze Rosji i Chin legły w gruzach pod wpływem działań ich sojuszników. Te straty gospodarcze mogą zmusić oba mocarstwa do przedłożenia interesów handlowych nad więzi polityczne. Jednak prawdziwe zagrożenie dla Rosji i Chin nie ogranicza się tylko do tego. Jak wspomniano we wstępie do filmu, kryzys wywołany przez Białoruś może prowadzić do poszukiwania alternatywnych tras. Potencjalna niepewność trasy północnej spowodowana najpierw decyzjami Polski, a następnie Litwy o zamknięciu granic oraz szantażem w postaci ciężarówki Łukaszenki nieuchronnie skierowała uwagę globalnych gigantów logistycznych na nową alternatywę – korytarz środkowy. Trasa ta to multimodalny szlak handlowy, który zaczyna się w Chinach, przechodzi przez Kazachstan, przecina Morze Kaspijskie i prowadzi do Azerbejdżanu i Gruzji, a następnie dociera do Europy przez strategiczne porty i linie kolejowe Turcji. Katastrofa logistyczna na północy może sprawić, że korytarz środkowy stanie się nie tylko preferencją, ale strategiczną koniecznością. Rozwój korytarza środkowego w tym kryzysowym otoczeniu oznacza coś więcej niż tylko zmianę geograficzną. Reprezentuje strategiczną zmianę paradygmatu. Podczas gdy korytarz północny jest kontrolowany przez kraje o wysokim ryzyku politycznym, takie jak Rosja i Białoruś, które podlegają sankcjom i kaprysom nieprzewidywalnych dyktatorów, korytarz środkowy ma potencjał, aby zaoferować bardziej stabilny geograficznie i politycznie korytarz przez kraje takie jak Turcja, Azerbejdżan i Gruzja. Zakłócenie północnego odcinka pasa i szlaku drugiego co do wielkości ruchu kolejowego w Eurazji wskazuje, że ta nowa trasa może stać się nieuniknioną koniecznością. Trasa ta może odciąć siłę napędową handlu między wschodem a zachodem od arbitralnych decyzji jednego kraju. W obecnej sytuacji przepustowość korytarza środkowego prawdopodobnie będzie miała trudności z obsługą ogromnego wolumenu przeładunku na trasie północnej, szacowanego na dwadzieścia pięć miliardów euro rocznie w perspektywie krótkoterminowej. Jednak potencjalne dane dotyczące wzrostu są imponujące. O ile roczny potencjał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku szacuje się na około osiemdziesiąt zero kontenerów, niektóre prognozy przewidują, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku może on wzrosnąć do dziesięciu milionów ton rocznie. Aby zrealizować te oczekiwania, konieczne będą inwestycje infrastrukturalne w wysokości dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć miliardów dolarów. Jednak nieoczekiwane załamanie się szlaku północnego i wzrost ryzyka politycznego stwarzają możliwość znacznie szybszej mobilizacji inwestycji infrastrukturalnych i finansowania międzynarodowego.
Wynika to z faktu, że dla podmiotów komercyjnych ciągłość łańcucha dostaw jest ważniejsza niż koszty logistyki. Każda sytuacja kryzysowa na północy ma potencjał zwiększenia konkurencyjności korytarza środkowego. Centralna rola i strategiczne położenie Turcji to czynniki, które również należy wziąć pod uwagę w tym kontekście. Wynika to z faktu, że rola Turcji w korytarzu środkowym jest znacznie szersza niż tylko rola kraju tranzytowego. Turcja może służyć jako bezpieczna przystań i most logistyczny do Europy. Linia kolejowa Baku-Tbilisi i nowoczesna infrastruktura portowa Turcji mają potencjał, aby zapewnić płynny transfer towarów z nadmorza Kaspijskiego na rynki zachodnie. Kryzys na Białorusi może przyspieszyć strategię bloku zachodniego, w tym U E, mającą na celu odsunięcie zależności logistycznych od osi Rosja-Białoruś. Pomimo zastrzeżeń politycznych U E z dużym prawdopodobieństwem spojrzy przychylnie na tę trasę obejmującą Turcję. W imię bezpieczeństwa gospodarczego i odporności łańcucha dostaw ma to potencjał, aby w pełni wpisywać się w brukselską strategię dywersyfikacji ryzyka i współpracy z wiarygodnymi partnerami. Wybór wymuszony kryzysem jest również istotnym czynnikiem w tym kontekście. Ten kryzys może sprawić, że środkowy korytarz stanie się bardziej atrakcyjny zarówno dla Chin, jak i Rosji. W przeciwnym razie oba kraje mogą stanąć w obliczu ryzyka podważenia własnych interesów strategicznych. Przyjrzyjmy się najpierw potrzebom Chin w tym zakresie. Chiny potrzebują przewidywalności, aby utrzymać swój eksport o wartości dwadzieścia pięć miliardów euro. Jakiekolwiek zamknięcie granic i groźba opłat na północy, czyli groźba Łukaszenki o wartości sto dwadzieścia euro dziennie, stanowią niedopuszczalne ryzyko dla chińskich eksporterów. Chociaż korytarz środkowy jest bardziej niekorzystny pod względem kosztów i czasu niż północ, niskie ryzyko polityczne może zrekompensować tę niedogodność. Oczekuje się, że Pekin będzie naciskał na Rosję i Białoruś, aby jak najszybciej rozwiązały ten kryzys, ale jednocześnie będzie aktywnie poszukiwał długoterminowych rozwiązań alternatywnych. Zobowiązania Rosji w tym zakresie są oczywiście oczywiste. Zagrożenie ograniczeniem dostępu do Kaliningradu jest kwestią kluczową dla Moskwy. Jeśli Chiny uznają korytarz środkowy za swoją główną trasę, Rosja może być zmuszona do nawiązania partnerstw na tej nowej trasie i ubiegania się o udział w ruchu towarowym. Moskwa może stanąć przed perspektywą przyjęcia strategii traktowania tej trasy przebiegającej przez Kazachstan i Turcję jako drugorzędnej drogi w blokadzie logistycznej spowodowanej wojną na Ukrainie. W przeciwnym razie każda decyzja o zamknięciu granicy może pogłębić załamanie się Kaliningradu i zachodniego szlaku handlowego. Może to spowodować ogromny wstrząs gospodarczy dla Rosji. Zarówno dla Chin, jak i Rosji ten impas logistyczny może wzmocnić pozycję korytarza centralnego nie tylko jako geograficznej alternatywy, ale także jedynego gwaranta stabilności geopolitycznej i przepływów handlowych. Z drugiej strony kryzys wywołany przez Białoruś może stać się sygnałem ostrzegawczym dla Unii Europejskiej i NATO.
Incydent hybrydowego ataku i porwania ciężarówki, którego doświadczyła Litwa, ujawnia zdolność osi Rosja-Białoruś do siania chaosu, nie tylko militarnie, ale także poprzez infrastrukturę komercyjną i cywilną. Jest mało prawdopodobne, aby U E zignorowała groźbę nielegalnego okupu wobec własnych firm logistycznych, a mianowicie przewoźników litewskich. Sytuacja ta może zmusić U E do podjęcia pilnych działań w celu przesunięcia łańcuchów dostaw na bezpieczniejsze i bardziej przewidywalne trasy. Środkowy korytarz obejmujący Turcję ma potencjał, aby stać się coraz atrakcyjniejszym obszarem inwestycyjnym dla Brukseli pod względem stabilności geopolitycznej i zarządzania ryzykiem. Wspierając tę trasę, Europa mogłaby rozważyć realizację dwutorowej strategii, zmniejszając swoją zależność logistyczną od Chin z dala od osi Rosja-Białoruś i zwiększając swoje wpływy gospodarcze w Azji Środkowej. Krótko mówiąc, Mińsk wstrząsnął Rosją i Chinami, biorąc litewskie ciężarówki jako zakładników, a jednocześnie alarmując i budząc U E w tej sprawie. Ten logistyczny punkt zapalny może sparaliżować nie tylko litewskich przewoźników, ale także dostęp Putina do Kaliningradu i przepływów handlowych Pekinu o wartości dwadzieścia pięć miliardów euro. Szlak północny może być narażony na nieodwracalne zniweczenie swojej wiarygodności z powodu nieprzewidywalnych ryzyk politycznych i egoistycznych taktyk sojuszników. Teraz nie tylko rentowność handlowa, ale także stabilność geopolityczna wymagają nowego szlaku. Wszystko wskazuje na duże prawdopodobieństwo, że nowy trzon handlu z Chin do Europy przesunie się w kierunku korytarza środkowego, który jest bezpieczny, stabilny i skoncentrowany wokół Turcji. Może to okazać się posunięciem strategicznym, które może zmienić globalny bilans logistyczny i wywołać kryzys regionalny. Ten chaos na szlaku północnym może zwiastować początek nowej ery w handlu. Co sądzisz o tej sprawie? Czekamy na Twoje komentarze i polubienia. Dziękuję za oglądanie.